Okej, to musi być ustawione.
Siema! Dzisiaj świętujemy pierwszy dzień wiosny. Zgadnijcie, za co się przebrałem.
Czy to jest krowa?
Nie, to nie jest krowa.
Czy to jest prawy bok lewego boka prawego oka lewego oka kury?
Nie.
To co?
Serio, Boże, nie możecie poznać, przecież to jest lama.
To jest krowa.
Przecież to jest krowa.
Lama!
Krowa.
A, już wyglądasz jak krowa. Dobra, słuchajcie, mamy bardzo... O, cześć szalony, fajna krowa. Słuchajcie, musimy zająć się misją, mamy bardzo poważną misję. Jeden z ludzi, który kiedyś mnie chciał zabić, chce mnie zabić. Chodźcie do pokoju. I zdejmij tą krowę.
Ech, ech.
Mogę
No to jest nowe.
Mam lepszy pomysł. <laughs> O, jesteście, dzień dobry, słuchajcie, musicie...
To ty!
Słuchajcie, jeden z moich ludzi, jak byłem kiedyś, około 80 lat temu, nie, trochę mniej, z 50 lat temu był taki złoczyńca, który kiedyś chciał mnie zabić. Prawie mnie zabił, ale uciekł. Dzisiaj znów się pojawił. Wszyscy mówią, że zginął, ale ja mu nie wierzę. Dlatego ty spokojny, dzisiaj pójdziesz ze mną sprawdzić, czy zginął. Jak nie zginął, to będziemy go szukać. Ty szalony dzisiaj z mordercą, pójdziecie goić krowy. Dobra, chodź szef spokojny, idziemy na misję.
No to proszę pana, jak my mamy to zrobić?
Musicie zacząć trząść moimi jajami.
O, dobra, no to lecimy. O.
Ta, przejechała go kosiarka kilka lat temu, ale znaleźliśmy dziecko w jego brzuchu, więc to na pewno musiała być kosiarka.
Dobrze, ale ja w to nie wierzę. On na pewno żyje i zaraz to sprawdzimy. Zadzwonię do jego mamy, spytam się, czy żyje. Halo, dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, policja. Mam pytanie, czy pani jej syn kiedyś umarł?
Umarł 2 dni temu.
No wiem, to jest coś na sposób takiego, że wjeżdżają w kosiarkę i zaczynają go rżeć na prawo i lewo. To jest jak potem wyciągają te całe śluzy, całą krew z jego głowy. Ciągną mózg, rozszerzają go na lewo i prawo. A później przejeżdżają jego mózg kosiarą ponownie. Rozumiem. Do widzenia. Słuchajcie,
I co powiedziała?
że on żyje. Idziemy w poszukiwania. Spokojny, idziemy.
Jezu! Ale oni się rozmnażają, Boże!
Już nie będę trząsł pana jajami.
Mućki moje, trząście jajami.
Dobra. Dobra, wszystkie zabite.
Uff.
To dobrze, a ja jestem głodny.
To masz mięso krowy, jedz.
<laughs> Kanibal.
Szefie, ale my nie znajdziemy go tak chadzając sobie po Chicago.
Znajdziemy. Chicago jest malutkie. W Chicago kiedyś znalazłem krowę. W Chicago kiedyś spotkałem gołe dzieci. Na pewno znajdziemy go. To jest naprawdę wielki morderca. Mam pomysł. Wejdźmy do tego domu i się spytajmy, czy widziała kiedyś pani wielkiego mordercę. Chodźmy. Tu są drzwi.
Wiedziałam! Ukradł mi kiedyś batonika w netto.
Dobrze, ale czy pamięta pani to zdarzenie? Ile ta osoba miała mniej więcej lat?
Około 92.
Dobrze. Pan miał 92 lata i ukradł pani batonika wnet. To dobrze. Jakiego smaku był ten batonik?
Był to sneakers z jajami.
A.
Przepraszam, a czy jadła pani kiedyś krowę?
Jasne, że tak.
Dobrze, dziękujemy. Mamy trop. Idziemy.
Do widzenia.
Elo melo. Co to jest?
To jest moja rodzina. Więc możecie tańczyć z nim.
Ha, ha, ha. Stój! Jesteś aresztowany! Policja Chicago cię atakuje, nie możesz uciekać. 3 radiowozy, a za nami stoi jeszcze SWAT.
Co?
SWAT za nami stoi, jesteś aresztowany.
Jaki?
Aresztowany.
Nie rozumiem.
Jesteś aresztowany przez policję Chicago. Nie możesz uciekać, a za nami stoi SWAT.
Płot?
SWAT.
A. To co?
Jesteś aresztowany. Czy ty się nazywasz Flintstone Hayes?
Nie, jestem Maciej Sztos.
Czy ukradłeś kiedyś batonika jednej pani?
Tak, ale to w innym życiu.
Dobra. Jesteś aresztowany, nie możesz uciekać.
A ja w dupie to mam, uciekam!
Stój!
Nie złapiecie mnie! Nie złapiecie mnie, gnojowice, hehe. Co się patrzysz?
Proszę się...
I co, gnojowicu? Ty co, masz jakiś problem? Nie złapiecie mnie.
O.
Wpadliśmy do dziury.
Dobra, jesteś aresztowany.
Co?
No i jak z nim?
Ten człowiek to psychopata.
Nie złapiecie mnie! Haha, nie złapiecie! Nie złapiecie mnie!
Chyba tak. No dobrze, to skoro jest...
Nie złapiecie mnie!
Proszę ciszej. Skoro on jest psychopatą i...
No co?
Myślałem, że uciekasz. Dobrze, to skoro...
Co się patrzysz? Pracuj.
Dobra, to skoro złapaliśmy już go...
Co?
Nie do ciebie.
Dobra, to...
Dobrze, może przejdźmy już te badania.
Ech, dobrze, proszę pana, proszę, proszę pana. Pan tu stanie i pan zaczeka, aż pana zawołamy.
Dobra.
No to o co chodzi, proszę pana?
Według moich badań ten gość jest psychopatą. Pan Maciej Stos.
O, idę!
Nie, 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 jeszcze nie.
Nie, nie.
Zawołaliście Macieja Stosa.
Ale jeszcze nie. To na hasło.
Jakie hasło?
Może krzesełko.
Dobra.
No dobrze, no to kontynuujmy.
Ostatnio zrobił napad na krzesełko.
O, idę!
Nie, nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie.
A.
Pan tam dostanie.
To jakieś inne hasło?
Zostańmy przy krzesełkach.
O, ale szybko.
Nie, nie, nie. Dobra, to w takim razie skoro zbadaliście, że niby on zginął, niby on tu leży, to kto tam jest? Musimy to sprawdzić.
Proszę wyjść.
A. To ja wracam do mojego pokoju. Dobrze, Szalony do mojego pokoju.
Dobrze.
Skąd tamte krowy?
Jak doiliśmy, to się trochę rozmnożyła.
Dobra. Musimy je teraz powybijać. Czy masz jakiś na to sposób?
Mam pewien sposób.
Okej.